Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Anna Boklej z tej strony, jest ze mną Marzenka Stańczuk. Znajdujemy się w nowo otwartej restauracji
Maxim MG, której właścicielem jest mój syn Kamil Stańczuk, który był razem z nami na tej akcji.
Kochani, chcieliśmy dać Wam krótki update naszym tutaj cudownym ludziom, którzy byli zaangażowani w tą całą akcję. Zatem na wstępie chciałabym podziękować serdecznie naszemu przyjacielowi z Londynu, Erza. Bardzo, bardzo Ci dziękuję za wszystkie update'y, za to, że nas zaangażowałeś do tej akcji i że pomogłeś nam tak naprawdę we wszystkich możliwych kontaktach. Serdecznie dziękuję również Łukaszowi Jagiele za cudowne telefony, update'y, gdzie mamy być, gdzie mamy jechać, gdzie mamy nie jechać.
Zgadza się.
Tak samo Alicji z Manchesteru dziękujemy Ci za wszystko, ale w szczególności dziękujemy konsulatowi w Londynie, panu Gromskiemu, za to, że nie musieliśmy tak długo czekać na przejściu na M20 i że udało nam się to wszystko tak mega sprawnie tam załatwić. Wiemy, że cały ten konwój z jedzeniem wyruszył.
Mhm.
Rozmawialiśmy również z wieloma tirowcami, którym mówiliśmy o pomocy dostępnej, która jest obecnie pomoc psychologiczna. Tam są otwarte dwa kanały psychologów w języku polskim oraz w innych językach na wypadek, gdyby ktoś takiej pomocy potrzebował. Wiecie co, chcielibyśmy tak Wam powiedzieć od wewnątrz, jak to wyglądało, bo oczywiście po tym naszym wywiadzie wrzucimy Wam tam filmiki, ale udało nam się nakarmić 30 kierowców, czyli jak już zapakowaliśmy tutaj wszystko, tutaj w tej restauracji, słuchajcie, było wszystko.
Tak.
Nasz najmłodszy wolontariusz, ile miała ta dziewczynka?
9, 8?
Taka malutka, taka malutka dziewczynka tutaj była i jeszcze mała córeczka.
No, malutka. <laughs> Mhm.
Zatem serdecznie, serdecznie dziękujemy Sandy i każdemu wolontariuszowi za to, że przyczynili się i pomogli nam to wszystko pakować.
Tak.
Nasze tak naprawdę ukłony również w kierunku Krzysztofa i Johna, dlatego że słuchajcie, myśmy nie zdawali sobie <laughs> nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, słuchajcie, że tam był sztorm, tak?
Tak. Tak. Chłopaki dali radę. <laughs>
I po prostu czuliśmy się w tych samochodach, jakbyśmy byli na statku, dlatego że rzucało nami na każdą możliwą stronę.
Niesamowite. O.
Droga do Londynu zajęła nam przeszło 7 godzin.
7 godzin.
7 godzin, słuchajcie, i jechaliśmy 50-70 mil na godzinę i to było maksimum, ile mogliśmy jechać.
Tak.
Natomiast chcielibyśmy Wam powiedzieć, jak wyglądały relacje z tirowcami. To może Marzenka.
No, to było niesamowite po prostu. Reakcja kierowców, gdy pukaliśmy. Nie każdy chciał brać jedzonko, bo twierdził, że nie jest Polakiem.
Mhm.
Niektórzy mówili, żeby to przekazać komuś innemu, bo on dopiero przyjechał i on tego nie potrzebuje. Niektórzy opowiadali nam niesamowite historie, że ktoś przynosił jedzenie i na Wigilię szczególnie i płakał, rozpłakał się, jak to dostał. Więc to jest bardzo wzruszające i naprawdę my jesteśmy tak niezmiernie, my jesteśmy wdzięczni, że mogliśmy pomóc, że mogliśmy to robić.
No.
My nie oczekujemy żadnych podziękowań, absolutnie żadnych podziękowań. Podziękowania to są dla tych, którzy przynieśli nam te wszystkie Te jedzenie, wodę, to wszystko, że mogliśmy jechać tam.
Kochani, było tak dużo ludzi, <clears throat> które przynosiły tutaj właśnie w drzwiach, wnosili te jedzenie. Były to dzieci, które oddawały swoje kieszonkowe i mówiły, że mamusiu, kup coś tym panom, bo oni tam stoją bez rodzin.
Tak. Tak.
Były to osoby starsze, były to osoby zaangażowane ze strony fundacji, byli to klienci Marzenki, były to osoby, które po prostu gdzieś zobaczyły nasze wideo na internecie.
Tak.
Zatem serdeczne ukłony dla osób indywidualnych, ogromne ukłony również dla Polskiej Chaty, która przekazała tysiące tak naprawdę, tam było i chleb, i bułeczki.
Zgadza się. Tak.
Do tego wszystkiego dziękuję bardzo Dennis Continental za paczkę wędlin. Dziękujemy serdecznie tutaj Kacperkowi, tak, czyli pani Asi i panu Krzysiowi.
Tak. Tak. Dali mnóstwo jedzenia, więc
Dzięki Wam, moi drodzy, w przeciągu 2 dni udało się nam zebrać 2 duże wany. Ja podkreślę tylko, że wany zostały zasponsorowane przez naszą fundację, czyli Polish Integration Support Center. Zatem, jak widzicie, współpraca i dobro serce zawsze jest fajne.
rewelacja. Już planujemy kolejne takie akcje.
<laughs> Ale dopiero po nowym roku, słuchajcie.
<laughs> Ale dopiero po nowym roku, w przyszłym roku.
Tak.
Więc jeśli będziemy mogli pomóc, zawsze pomożemy.
Mhm.
Tutaj nie ma nawet o czym mówić.
Nie, nie ma o czym mówić. Wszystkiego dobrego na nowy rok, kochani.
Tak.
Życzymy Wam przede wszystkim zdrowia, wiary w dobrych ludzi, wytrwałości, bo są błogosławieństwa Bożego, bo chciałabym, żebyście wiedzieli, że gdziekolwiek nie jesteście na wyspie, czy tutaj we Wrexham, czy w Chester, czy gdziekolwiek, to nie jesteście sami.
Bo są dobrzy ludzie. <laughs>
My ze strony organizacji, na ile będziemy mogli, na tyle Wam pomagamy, natomiast pamiętajcie, że my wszyscy pracujemy wolontaryjnie. I ja wiem, że czasami są maile, które są nieodpisywane, wiem czasami, że wiadomości są nieodpisywane, ale tego wpływa tak dużo, słuchajcie, że no niestety nasz potencjał ludzki, i który mamy tutaj we fundacji, no niestety nie zawsze możemy się po prostu z tym wyrobić. Niemniej jednak tym akcentem życzymy Wam wszystkiego dobrego.
Tak. I ja na koniec chciałam jeszcze pozdrowić chłopczyka, który przyszedł tutaj z rodzicami i byli na zakupach w Tesco, żeby zrobić nam zakupy. Podszedł do mamy i powiedział: mamo, chodź wrócimy się do Tesco, bo ja chcę coś tej pani kupić słodkiego <laughs> za to, że tam jedzie i to robi, więc bardzo, bardzo Cię pozdrawiam, kochany.
Całusy, całusy dla Was wszystkich.
Dziękujemy. Pa.
Filip, co Ty kupiłeś?
Jedzenie.
Jedzenie dla kogo? Dla tych ludzi do Dover, co jedziemy, tak? A co najfajniejszego tam kupiliście, powiedz?
Wodę.
Wodę. O, tu mamy mamę, tu mamy tatę. I to wszystko ląduje, kochani, już na tym aucie. A zaraz jedziemy po resztę. Dziękujemy, dziękujemy. Kochani, teraz jesteśmy w Bookersie i to dochodzi również do Was woda i detergenty.
Zatem, kochani, jeden bus przyjechał tutaj z Konaski, drugi bus jest tutaj wynajęty od nas. Pete, who are you? I don't know you. I'm Anna, pleased to meet you.
<laughs>
I know you bring some stuff from us and you are British or Welsh?
Welsh, British, whatever.
Thank you.
I'm easy.
So the question, how do you know about us?
Camille messaged me earlier on, so
Okay, so do you know where are we going right now?
Going down to Dover.
Yes.
To the people stuck on the border.
Yes.
That's what I know. So I brought up some stuff from Yellow and Blue.
Yeah.
Number 22. So I'm going to go back there later on. I'm going to have a look, see if there's any more stuff as well.
Thank you so much.
Thank you so much.
Hey, anything you need, let me know, yeah?
Jesteśmy w piekarni, odbieramy bułeczki, świeżo pieczone, tutaj panowie wszystko piekują. Zaraz Wam pokażę dwa następne vany. Krzysztofa, słuchajcie, Krzysztof jest u nas taką menadżerem, on zarządza po prostu, kto ma jak pracować, Krzysztofie, czy to się zgadza?
Tak.
<laughs> Jest to po prostu, słuchajcie, bardzo niesamowite. Już schodzę chłopakom, dlatego że ja im po prostu tutaj non-stop chyba przeszkadzam, ale ktoś musi tak naprawdę zajmować się stroną medialną, jeżeli chodzi o naszą instytucję, organizację. Kochani, jesteśmy teraz na Chester Service, jest trochę tutaj u nas pada, leje. Tu mamy Johna, tu mamy Marzenkę, a tutaj mamy tiry i wiemy, że tutaj mamy Hungary i Lithuanian, więc tak naprawdę jest ich tutaj dosyć dużo. Jest dosyć ciemno, więc tego nie widzicie, ale Wam to zaraz wrzucę, kogo my tu obsługujemy. Matko, ale tragiczna pogoda. Chciałabym Wam powiedzieć, jak masz na imię?
Dmitrow.
Dymitrow. Dymitrow, bardzo dziękuję za paczki.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Jedziemy dalej. Słuchajcie, chciałabym Wam przedstawić Wojtusia. Wojtuś, nie, chodź no tutaj bliżej do światła.
Tak.
Nie wiem. Cześć, to jest Wojtek.
Tak.
Wojtek dostał od nas pakiety jedzenia. Co chciałbyś powiedzieć?
Że bardzo dziękuję, jestem bardzo mile zaskoczony i te panie są przemiłe i w ogóle mam tyle emocji, że normalnie padam na kolana.
Słuchajcie, Wojtek nam opowiadał, że ktoś do niego zapukał w Wigilię i podzielił się potrawą wigilijną, tak?
Tak.
I że było super. Super. Dziękujemy. Lecimy dalej.
Lecimy dalej.
Lecimy dalej z Marzenką. Pa!
Tak? To idź. Shall I give one? Thank you. Oh, his toes. O, proszę, ktoś ma tutaj nogi wystawione, moi drodzy. Tutaj są inni. Obudzimy tego pana.
Food. Merry Christmas.
Dzień dobry! Cześć!
Hello.
Proszę bardzo. Wesołych świąt! Happy New Year! Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Jest godzina 2 w nocy. U nas po prostu tak tutaj leje, tak wieje, jest tak przerażająco zimno, że to jest po prostu głowa mała. Słuchajcie, tutaj mamy jednego busa, który zaraz będzie rozładowywany. Tu jest drugi bus, zaraz Wam pokażę, jak to wszystko tu idzie. Jest taka ciemnica, więc tak naprawdę za dużo tu nie widać. Tu mamy Marzenkę naszą kochaną. <laughs> Prawda? Zimno jak nie wiem co. Zatem, kochani, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję chłopakom z Full FM, dziękuję Aristowi, dziękuję wszystkim, wszystkim, którzy nam pomogli. W szczególności dziękuję również Alicji oraz dziękuję bardzo panu konsulowi za szybką interwencję i za to, że nie musimy czekać tutaj do godziny 10 rano, tylko możemy zostawić, rozładować to wszystko i przed nami około 4 do 5 godzin drogi, dlatego że tutaj powinniśmy być między 4 a 5 godzin, a tak naprawdę wszystkie parkingi, które tutaj zahaczyliśmy do tego czasu, plus to, że dojechaliśmy, zajęło nam, słuchajcie, prawie 7 godzin, bo jest taka wichura i tak wieje i jest tak ślizgo, że no musieliśmy przede wszystkim jechać bardzo bezpiecznie. Dziękujemy bardzo każdemu z osobna za ogromny dar serca, za to wszystko, co tutaj dla nas wrzuciliście, to mogliśmy przywieźć. Kochani, z Chester, Wrexham, Flintu, tak naprawdę całej Walii. Dziękujemy serdecznie, cudownego wieczoru, albo może dzień dobry. Pa, pa.